Bo ja wiem, że panie się wychylą i zaraz powiedzą, bo wy znowu tacy biedni i tak dalej. Przestańcie pieprzyć, bo to nie chodzi o naszą biedotę i nie chodzi o waszą biedotę, to nie o to chodzi. Jest pewna statystyka, która mówi, że pięćdziesiąt osiem procent mężczyzn swoją siłę lokuje w relacjach z partnerką, w to, w jaki sposób ona go postrzega, w jaki sposób go traktuje, w jaki sposób go docenia lub nie docenia. pięćdziesiąt osiem procent mężczyzn, powtórzę, swoją siłę w źródło swojej siły lokuje w relacjach z partnerką. Co to znaczy? Nie wiem, czy w ogóle jest potrzeba tego rozwadniania w tym momencie, bo pięćdziesiąt osiem, pójdźmy, niech będzie pięćdziesiąt, co drugi mężczyzna lokuje swoją siłę w relacjach z partnerką. To, co osiągnie, czego nie osiągnie, w jaki sposób będzie postrzegał się po porażce. Wychodzi na to, że w partnerstwie, przynajmniej w tych pięćdziesięciu ośmiu procentach, kobieta staje się pewnego rodzaju lustrem e, dla mężczyzny. Zasadniczo rzecz ujmując, te lustro będzie mu mówiło, kim jest, jaki jest i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to znowu nie jest wideo w kontekście, żeby kogoś obarczać informacyjnie. Uważam, że takie informacje są bardzo społecznie potrzebne. <clears throat> Wszyscy panowie i prawdopodobnie jakaś część pań się ze mną zgodzi, że <clears throat> w zależności od tego, z jaką kobietą jesteśmy, w dużym stopniu zależne jest od tego e, też o, e, pojemność i zasobność może e, naszego portfela. Wiem to z własnego doświadczenia, że z niektórymi kobietami, którymi byłem w przeszłości, zarabiałem więcej, z niektórymi mniej. I oczywiście to nie jest mówione po to, żeby zrzucić odpowiedzialność teraz na kobietę za to, że facet nie umie zarabiać pieniędzy, ale jeżeli w domu jest brak pieniędzy, poglądowo ja bym się przyjrzał, jaką relację ja mam z facetem. Ja wiem, żyjemy w świecie takim, że mamy równość, kobieta też może zarabiać i tak dalej, ale jeszcze to nie jest tak, że mężczyzna może w stu procentach zająć się dzieckiem, domem, odkurzaniem, gotowaniem i tak dalej i wszystko mentalnie będzie okej. To jeszcze nie ten czas, może kiedyś w przyszłości. Bo wracając do tematu, zastanowiłbym się, jaka jest relacja moja, dzisiaj bym się zastanowił, z moją partnerką wtedy, kiedy ja nie mam pieniędzy. Posłuchałbym, jak te lustro do mnie mówi.
Bodajże. Tak. Jeżeli wy jesteście w tematyce ustawień systemowych, to ustawienia systemowe potwierdzą moją tezę, że z niektórymi kobietami, możecie sobie poczytać, e, zarabia się więcej, z niektórymi mniej. I idźcie, idźmy tym tropem dalej, bo e, zawsze mówi się, że za sukcesem mężczyzny stoi kobieta. Owszem, ale teraz stoi kobieta, która jęczy. Nie rób tego, to ryzykowne. Mówiłem, mówiłem ci, żebyś tego nie robił. Albo stoi kobieta murem. Ja uważam, że takich kobiet mężczyźni potrzebują, którzy stoją murem. Dasz radę. Idź, rób. Nie wyszło, zrób jeszcze raz. Rób dotąd, aż ci wyjdzie. Ja w ciebie wierzę. Będę z tobą na dobre i na złe. Czy ci się uda, czy nie, ja jestem. Kurwa, ja jestem przekonany o tym, że jeżeli mężczyzna usłyszy takie słowa od kobiety, zupełnie inny sposób jest podejścia do finansów. Bo wbrew pozorom i temu, co się mówi, mężczyźni odcięci emocjonalnie i tak dalej, nie odcięci, zamaskowani emocjonalnie. To nie znaczy, że mężczyzna nic nie czuje, tylko tam w środku jest. <clears throat> I skoro w badaniu przeprowadzonym na mężczyznach, oczywiście nie wiem ilu, no na pewno nie jednego czy dwóch, bo badania się robi w tysiącach, i te, mówią, pięćdziesiąt osiem procent mężczyzn dopatruje się swojej siły, źródła swojej siły w relacji z kobietą, no to jednak jest to znaczące i okazuje się, że na zasobność wspólnego domu, pomimo tego, że mężczyzna może być narzędziem w zarabianiu pieniędzy, no to żadne narzędzie nie będzie dobre, żadna wiertarka nie będzie dobrze wierciła dziur, kiedy będzie miała złamane wiertło. Informacyjnie. Zobaczcie, zastanówcie się, jaka jest relacja, w jaki sposób rozmawiamy ze sobą. Kurwa, cały czas mówię, relacja i komunikacja. W kursach o tym mówię, relacja, komunikacja, na jakim poziomie to jest. I podkreślam, bo ja wiem, że panie się wychylą i zaraz powiedzą, bo wy znowu tacy biedni i tak dalej. Przestańcie pieprzyć, bo to nie chodzi o naszą biedotę i nie chodzi o waszą biedotę, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wyciągać sobie z tego coś, co można by było wdrożyć. I skoro jest statystyka, która mówi pięćdziesiąt osiem procent mężczyzn dopatruje się swojej siły w relacji z kobietą, to jaka jest teraz ta relacja? Z jednej i z drugiej strony. Tu nie ma, nie ma obwiniania, tu jest informacja, jaka jest. No. Amen.